Ostatnimi czasy dostałem od Was kilka zapytań, a mianowicie jak ustawić moduł R T K w dronie. Nie jest to procedura bardzo skomplikowana, ale wymaga kilku kroków, a mianowicie wyposażenie się w takiego drona, który posiada właśnie taki moduł R T K i to nieważne, czy będzie to system dwumodułowy, czy jedno, a czym to się różni, to kiedyś Wam na pewno objaśnię. Ale musicie takiego drona posiadać. Następnie zarejestrować się na stronie A S G E U P O S, która jest to platformą zupełnie darmową od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A następnie wpisać wszystkie dane, które otrzymacie. Nie jest to skomplikowana procedura, ale trzeba tutaj te wszystkie parametry wpisać. Więc nie zapomnijcie zostawić suba na moim kanale, jeżeli spodobał się Wam odcinek, a jeżeli chcecie podnieść swoje uprawnienia w lataniu w kategorii szczególnej, czy to w scenariuszach międzynarodowych, czy krajowych, to możecie to u mnie wykonać.